Witam Was serdecznie. Dziś zwiedzimy malowniczo położone Babki Gąseckie i zabytkowy młyn wodny z początku XX wieku. Wieś powstała w ramach kolonizacji północno-wschodnich terenów państwa zakonu krzyżackiego w roku 1476. Nazwa wywodzi się od pierwszych właścicieli, braci Piotra i Stefana, którzy nazywali się Babkowie. Poza młynem wodnym warto tu także zobaczyć przykłady budownictwa murowanego i drewnianego z przełomu XIX i XX wieku. Innym powodem, dla którego warto tu przyjechać, to walory przyrodnicze i piękna, spokojna okolica. Zapraszam Was do obejrzenia poprzednich naszych odcinków, a także subskrypcji naszego kanału. Do zobaczenia niebawem.